Kochane dzieciaki, wielkimi krokami zbliżamy się do mojego ukochanego okresu liturgicznego Adwentu i dzisiaj poprosiłam ciocię Malwę, żeby zrobiła nam bardzo ważny przedmiot. Lampion. Bo chcę was zachęcić, abyście chodzili na roraty i chcę was zachęcić, aby ten lampion płonął na przykład wieczorami w waszych pokojach, aby przypominał o modlitwie. Kiedy będziecie się też modlić, może rano można go też zapalić. Poprosiłam ciocię Malwinkę, ponieważ ja nie mam czegoś takiego ładnego. Mam tylko takie lampki. No i zobaczcie, jakbym to zapaliła na przykład tu i tu. No to tak wygląda średnio, prawda? A ciocia Malwa zawsze ma bardzo ładne pomysły, więc zachęcam was, żebyście wszyscy zrobili razem z nią ten lampion i bardzo, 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 bardzo czekam na zdjęcia waszych lampionów. Idziemy do komnaty plastycznej.
Cześć!
Cześć! Witajcie, kochane dzieci. Dzisiaj ciocia Inga poprosiła o zrobienie lampionu, więc ja się tak zastanawiałam, jaki mógłby być ten lampion, bo już tak w zeszłym roku, bo już wcześniej, już tyle sobie myślałam, że już tyle było tych lampionów, ale pomyślałam, że jeszcze nie ma lampionu, który jest aniołkiem. Tadam! Tu mam taką jedną wersję, a tu mam taką drugą. I oczywiście w środku tam jest lampeczka, właśnie takie światełko, więc można to sobie zapalić i trzymać na roratach, na modlitwie właśnie przez cały adwent, ale też nie tylko, bo może przez cały rok nam służyć taki lampion, a on jest bardzo prosty do zrobienia.
Taka.
Co ty myślisz o tym, ciociu Sylwio?
Ja wiem, że ja będę i tak korzystać z swojej pomocy.
Tak myślisz? Nie, on jest bardzo prosty i potrzebujemy tak, zwykłego słoika. Ja tu wzięłam takie większe te słoiki, bo mogą być wtedy właśnie te aniołki większe. Bibuła, te światełko, klej, nożyczki i kolorowy papier i sznurek jeszcze też, żeby móc związać. O właśnie.
Też może być kolorowy, prawda?
Też może być kolorowy, więc co, zabieramy się do roboty?
Jestem ciekawa, co nam z tego wyjdzie.
Dobrze, to najpierw jak bierzemy słoik, to najlepiej, żeby był właśnie bez tych etykiet, prawda? Tutaj mi jeszcze trochę zostało, ale to już może być, tu będą skrzydełka najwyżej wklejone, to nie będzie widać tego. Wybierzmy sobie jakiś kolor, jaki chcemy, żeby miał sukieneczkę, ten aniołek. Tutaj mamy pomarańczowy, tu czerwony. Jaki ty weźmiesz?
Może wezmę żółty.
Żółty? To ja albo zielony, albo niebieski. Może niebieski. Tak. I musimy zobaczyć właśnie, jak to, ile nam potrzeba. Musimy uciąć tutaj tyle tej bibuły, czyli o, będzie taki fragment.
Dobra. Czyli tak, żeby owinąć cały słoik, to zaznacz sobie tak.
O, cały słoik, tak? Jak utnę trochę więcej, to się nic nie stanie, po prostu bardziej sobie zakleję.
Tak, nic się nie... Tak, bardziej sobie zaklei, że tam się nic nie stanie. Mamy tu tak na zakładkę, żeby właśnie też zakleić. Dobra.
Mhm.
Ok, tutaj jest. Mhm.
Jak braknie, to też się nic nie stanie, można dokleić.
Też się nic nie stanie. Można dokleić. I teraz widzimy sobie, gdzie, bo to nie musi być całość, tylko tak, żeby nam sznurek był, to ja sobie zaznaczę tutaj, o, taką kropeczki tu.
Mhm. Ale kleimy czy nie kleimy?
Nie, na razie nie kleimy, bo musimy teraz zobaczyć. Zobaczcie, tutaj, gdzie jest to miejsce, żeby było, o tak, żeby tyle było tej bibuły. Bo tu będzie nasz sznureczek, to będzie zaklejone, czyli musimy znaleźć takie miejsce, żeby nam został ten do zakręcania i ucinamy. Bo wiesz, tak możesz sobie zaznaczyć albo cienkopisem, albo jakoś tak sobie złożyłaś.
Ja sobie, o.
I ja odcinam ten kawałek. Można tak łatwo zrobić, bo bibuła jest łatwa w przecinaniu. Ja sobie zginam, zginam i tak przetnę.
No i teraz sobie jeszcze sprawdzę i zobacz, jak ładnie mi wyszło.
Dobrze, to utnij sobie tamto. Okej.
A nie mogę sobie zostawić?
Nie, bo będzie, wiesz co, fajnie jest, jak jest jeden kolor, bo wtedy będzie światło lepiej widać, prawda?
Mhm.
Jak są dwa, to będzie trochę nam ciemniej to światło widzieć.
Dobra.
I możemy smarować klejem słoik. I wtedy przyklejamy.
Mhm.
To jest właśnie fajna sprawa. Możemy... Fajnie się trzyma też klej. Najpierw kawałek i wtedy przyklejam. O, zobaczcie, tak. O, dobra. Trzeba też uważać, żeby nam się to nie... A jak się...
Jak się trochę pomarszczę, to też będzie fajnie.
Tak, to jest jak takie ubranko, prawda? Nawet cały słoik, ale możesz po kawałku, żeby ci się dobrze później przyklejało właśnie.
Cały słoik?
O.
Już tu trzeba uważać, żeby sobie rączek nie pokleić.
Tutaj. Tak, i jedziemy dalej. O, już tutaj kawałek. Dobra. Tutaj kleimy. Dobrze, dobrze, dobrze. O, już tutaj jest. Tutaj zaklejam, wszystko ładnie. I to, co zostało, to jeszcze tu smaruję na tej bibułce. O, zobaczcie. A ja...
Ja spróbuję tak fajnie teraz zwinąć.
Tak. A, no.
O.
I tu jak nam odstaje, to możemy odciąć.
Tink, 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 tink.
Udało się.
Zaraz zobaczę, czy się trzyma. Ale jeszcze tylko tutaj kawałek.
Jeszcze chyba tam jest kawałek. O.
Mhm.
O.
Super. Jest. Dobrze. Czyli mamy już taką naszą tutaj sukieneczkę naszego aniołka, czy jakąś tunikę taką właśnie długą. Teraz jest najtrudniejsza rzecz. Nie wiem, mam nadzieję, że sobie tutaj wszyscy poradzimy. Ja tu wszystko postaram się wytłumaczyć. Utnę kawałek sznurka. Dla ciebie też.
Mhm.
Bo musimy bardzo dobrze związać. I teraz tak, ja to wytłumaczę. Najpierw próbujemy zrobić taki delikatny węzełek tutaj, prawda? Niech się tak trzyma. I przekładamy, tak, przekładamy tą dłuższą część na drugą stronę i musimy przełożyć najpierw tak delikatnie, o, na środku, tak żeby było, żebyśmy mogli tak podnieść, o, i tu zawiązać mocny węzeł.
Na szyjce od słoika, tak?
Zaraz tu pokażę. Mocny węzeł.
Malwinka, a tutaj na ten pierwszy supełek robimy tym krótszym końcem, czy dłuższym?
Tutaj tym krótszy, znaczy tutaj tak, tutaj robimy też, bo muszą być takie dwa węzełki, to musi być bardzo mocno. I jak tam już zawiązaliśmy, to wtedy z tej strony możemy zawiązać mocniej, bo to musi nam się tak, żeby nam nie spadło i zaraz zobaczymy. O, nie spadnie.
Dobra, to chyba mi coś nie wyszło.
No właśnie, to jest, tak jak mówiłam, najtrudniejszy element, bo ty zawiązałeś tutaj mocno ten supeł, prawda?
Tak?
I teraz ten długi ogonek musimy tak przełożyć delikatnie pod spodem, pod tym sznureczkiem, po drugiej stronie. O.
I dopiero zawiązać.
I tutaj zawiązać. No bo to jest najtrudniejsze. Jak mamy też jakieś druciki, albo jak rodzice mogą nam pomóc z tym, to jest najłatwiej. Bo musimy tak zobaczyć, nie wypadnie nam słoik? Nie. Dobrze, bo to jest najważniejsze, że najpierw trzeba sprawdzić mocno, nie wypadnie. Dobrze. Jeżeli coś, to naprawdę tutaj można poprosić rodziców czy kogoś z starszych dziadków.
Trzyma się.
I teraz możemy sobie ten sznureczek na razie włożyć do środka, żeby nam się nie plątał. I co? I robimy dalej. Tak.
I teraz, rozumiem, przechodzimy do trudniejszych rzeczy.
Przechodzimy do trudniejszych rzeczy, a wcale nie takich trudnych. Czyli mamy rączki. Rączki. Ty masz żółty, to masz żółty kawałek papieru.
Ja mam żółty.
Ja mam niebieski.
Mhm.
I to jest bardzo proste. Składamy papier na pół, taki, żeby były takie właśnie wąskie paseczki.
Czyli robimy takie paseczki tylko, tak?
Tak, tak. Ale tak, no i ucinamy.
Żeby nam były takie złożone.
Dobra.
To jest trochę długi ten pasek, to ja bym go trochę skróciła. I z tego robimy, zobacz Sylwia jeszcze, zwężamy tak, żeby te rączki były, o właśnie, tak, taki rękaw, taki rozszerzający się.
A. Ale też sobie go trochę tak skrócę tutaj. O.
Tak, skróć go sobie i wtedy mamy, tada, dwa takie kawałki.
Tink. Tink, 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 tink.
I zobaczmy sobie, tutaj będziemy mogli to przykleić. O, tak gdzieś wysoko.
O. I na pół, tak?
I za chwilę. Pokaż.
No mam tak. I jak teraz przetnę na pół, to już mam dwie.
Tak? Tak, tak. To masz dwie rączki, tak, tak. Mhm. I możemy już tam przykleić. Za chwilę dłonie jeszcze do tego zrobimy. Czyli ja tutaj sobie przyklejam ten jeden,
O.
a tu będzie drugi.
Ja mam taki z szerokimi rękawami.
No, właśnie. To jest fajne, bo można... O, tutaj będzie druga rączka. Dobrze to stoi, bo ja tak... Dobrze. Ciekawa jestem, jak wam tam idzie. Super. I teraz rączki. Rączki to też tak robimy, tylko teraz już ja mogę ci wyciąć rączki.
Super. A ja sobie tutaj przykleję.
Ty tam sobie przyklejaj. Czyli tak, znowu składam taki mniejszy już paseczek na pół. Ja zrobię dla cioci Sylwii, to przełożę na 4 właśnie. I rysujemy tutaj taką zwykłą rączkę, tak jakby w takich rękawiczkach, bo nie będziemy wycinać 5 paluszków, tylko mogą być takie właśnie, o, jak w rękawiczce i możemy później dorysować paluszki.
Ja tu chyba jeszcze trochę zwężę ten rękaw.
Ty tam walczysz, widzę, z rękawem. I jak nam wychodzi, to możemy tutaj rozciąć i mamy już rączki. Proszę bardzo. Mhm. I jak? Pamiętaj tylko, że musimy pamiętać tak, że jak robimy, to rączka musi być tak, żeby ona była z przodu, czyli musisz dać trochę, bo tak nam będzie wisiał ten, tak, czyli on musi być tak, jak tu będzie przód, tak?
Mhm. No. Tak? Mhm.
No to tak, no to tu musi być z boku, tam gdzie są te supełki, to przyklejone rączki.
Dobrze.
Musimy wiedzieć, gdzie jest przód, a gdzie tył naszego aniołka. Jak ja sobie podniosę, to tak, to on będzie też równo. I przyklejam rączki. Rączki, rączki. Tak. Ja przyklejam od tej strony właśnie tu. Tak, żeby właśnie było. Jedna rączka i...
No jeszcze próbuję zrobić równo.
A.
To jest trudne z dwóch stron słoika.
Mhm. No ja wiem, mamy takie rączki.
O!
Super. I tu masz rączki.
Czyli ta będzie tu?
Tak, tak. Mhm, bardzo dobrze, że zwróciłaś uwagę na gdzie masz kciuk i jak to wygląda. Super.
Żeby jednak nie było, że odwrotnie są rączki.
No właśnie. Ja teraz wytnę kawałek sznurka nam na paseczek. Nie wiem, czy nam powinno starczyć chyba.
Malwinko, ja już się nie mogę doczekać, jak już zrobimy tak ładny lampion i
Jak już zaraz wyjdzie. Mhm. I druga rączka.
super.
Okej.
I rozumiem, że potem będziemy buzię robić.
Robimy tak, ale najpierw zrobimy jeszcze, wiesz co, wytniemy kawałeczek sznurka, odetniemy i zrobimy paseczek, czyli po prostu przewiążemy w połowie tutaj, żeby był też taki, zawiążemy. Możemy czy na kokardkę, czy na dwa supełki. Ja sobie mogę, patrzcie, położę ten słoiczek, przytrzymam paluszkiem. <laughs>
A ja sobie odwrócę w moją stronę.
Tak, ale powiem Ci, że tak jest chyba. Oj, patrzcie, nie chce mi się zawiązać. Tada! Jest. O, może trochę długi, trochę skrócę. Jak? Udaje Ci się?
Staram się, jak mogę.
Przytrzymać Ci paluszkiem?
Nie, chyba dam radę.
O, zobaczcie, już mamy. Już
Muszę trochę ćwiczyć.
jest taki <clears throat> ten nasz aniołek prawie gotowy. Prawie w sensie, że nie ma głowy.
Musiał schować sobie.
O, twój ma nawet takie fajne zawinięte.
Mój ma takie o.
Mhm. No dobrze, to teraz główka. To też bierzemy. A może czekaj, tutaj mamy jakiś kawałek białego papieru. Wycinać głowę? Dla ciebie też?
Oczywiście, jak zawsze.
Dobra. To ja
Ja wam dzieci powiem, że ja mam najlepiej z ciocią Malwą. Ona mi zawsze powycina te najtrudniejsze rzeczy i wtedy są równe.
rysujemy główkę. To może być taka główka okrągła. Można sobie też wziąć, o, a może na przykład ja jeszcze tu wytnę uszy, żeby było fajnie. O. Ja tutaj już narysuję może już od razu oczy. Mogą być takie ładne.
O, i ta będzie dla mnie.
Ta będzie moja. <laughs> Zobaczymy. O, takie ładne oczy. Nosek i uśmiech. Haha, tada. Tu możemy jeszcze zrobić taką buźkę. Pokolorujemy tutaj. O, taką buźkę zrobimy. Ja to wytnę i dla ciebie też zrobię. Słuchaj.
Super.
Dobra, czyli jak ucinam podwójnie,
Ja się już nie mogę doczekać.
To zaraz będzie. I później jeszcze włoski zrobimy. Włoski to można różnie właśnie albo z bibuły zrobić, z papieru kolorowego, jak to chce, ale to jeszcze chwila.
Mhm. Malwinko, a ty masz u siebie lampion? Jak jest adwent?
Mam świeczkę bardziej, ale właśnie taki lampion z zeszłego roku też pamiętam, że robiliśmy.
Świeczkę masz.
To chyba z wujkiem Adrianem robiliśmy taki lampion.
Ciekawe, czy on ma swój.
O właśnie. Dobra, czekaj, to ja ci narysuję.
Ale pewnie ma. Ja sobie swój postawię.
Mhm. Trzeba tu właśnie... Lampion się robi nie po to, żeby sobie stał, tylko żeby go używać ładnie.
Nie no, będzie się świecił przez cały adwent.
No właśnie.
Jak będę na roraty, to będę go zabierać.
Tutaj ci zrobię taką też uśmiech.
A że mamy tutaj taką świeczkę, to sobie może tak się świecić cały czas.
Ona jest fajna, bo ona jest właśnie taka, widzisz, elektryczna i bezpieczna dla dzieci.
I na pewno się nic nie stanie.
Nic się nie stanie. Więc to jest właśnie, o, słuchaj. Tutaj mamy uszka.
O! Dziękuję.
Proszę bardzo. Przyklejamy teraz główkę.
Tak?
Tutaj, tak, tam gdzie właśnie jest miejsce, tam gdzie uważasz, że tam będzie dobrze. To będzie nasza głowa. Trzeba mieć dobry klej też. Dobry klej. Zobaczcie, tak, tutaj przyklejam. O, chyba tu wyżej będzie.
Ja chyba tu muszę jeszcze tu bardziej, więcej kleju. Trzeba przymierzyć chyba najpierw i dopiero potem.
Przymierz sobie, zobacz. Zobaczcie, mój łysiutki <laughs> aniołek jest. Twój też już jest.
Mój też już jest.
Dobra. I teraz włosy to możemy zrobić. Tutaj mamy jakąś albo brązową, albo czarną, jaką chcesz. Ja wezmę kawałek brązowego. Ty chcesz brązowy czy czarny do twojego?
Nie, no właśnie ja się zastanawiam, czy nie zrobić jakichś kolorowych.
Kolorowych?
No, a co?
No to weź jakieś. Co chcesz? Niebieski, czerwony?
Żółty, to ja wezmę trochę czerwonego.
No to zrób mu czerwone, takie będą miał włosy. I tak, możemy sobie przeciąć.
Dużo bierzemy, czy nie?
Nie, taki kawałeczek. Takie dwa prostokąciki. To tak jak utniesz właśnie. O.
No dobrze, to ja sobie tutaj będę ciąć, a ty pokaż dzieciom, jak to zrobimy, a ja potem cię dogonię.
Mhm. Tak. Dobrze. No to ja jak biorę sobie, to w środku tej bibuły przyklejam klejem, smaruję, tylko taki paseczek, żeby móc też właśnie przykleić ten, o.
O.
Składam na pół. Mamy tam sklejone. I tu nacinam takie, o tu może odetnę, tu nacinam takie włoski cieniutkie. Nie do końca oczywiście, tylko tak do mniej więcej połowy. Mhm.
Mhm.
I tak sobie tnę. Taką trawkę robię.
A mogę tak tylko zrobić?
Trawkę.
O, i nie przecinając?
Wiesz co, to będziesz miała tylko podwójne, ale też możesz, tylko duże nawet masz. Zobacz, że to będą bardzo długie, chyba że chcesz takie, o.
O, to ja zrobię tak. O, i wtedy skleję.
Mhm. I teraz sobie tu robię takie zagięcie, żeby właśnie tą grzywkę zostawić tu. Tylko pewnie mam długą, to będę musiała uciąć, prawda? Nie widzę tam, jak jest.
Albo pokręć tak jak twoje.
Tutaj, o. Jak to wygląda? Śmiesznie. To najpierw przykleję z tej strony, posmaruję klejem ten kawałek
Mhm.
z bibuły.
Ja próbuję skleić moje.
Aha, dobra.
Dobra.
Ja zaraz tam zobaczę, jak to tam ci idzie. Dobrze, bo to ma być taki malutki, wiesz? O, żeby był. I zobaczcie, tu przyklejam teraz klejem, tak. Najpierw tak, a później właśnie tak dookoła, o.
Sama jestem ciekawa, jak wyjdą moje. I nie wiem, czy dobrze zrobiłam, ale
Czekajcie, zaraz zobaczymy. Wszystko mu przysłoniło. Teraz bawimy się we fryzjera. To jest najfajniejsze. Jak aniołku cię obciąć? O, tak troszkę krócej, dobrze. Tylko żeby mu ucha nie uciąć. To troszkę tu, troszkę tu, tu. O, tutaj troszkę. Tu będzie miał z tyłu za uchem. Zobaczmy jeszcze trochę. Możemy mu uciąć tu. Trochę tu. On będzie miał taką fryzurę.
ja muszę najpierw moją fryzurę poprzecinać tutaj, bo posklejałam.
Śmieszne, zobaczcie.
Więc o.
Taka może być śmieszna?
No, fajna.
Taka fryzurka. Dobrze, ale tutaj mam... Właśnie, to jest zawsze tak, jak jest się u fryzjera, to po prostu zawsze jest dużo włosów. To tu są włosy mojego aniołka. Tak.
Anielskie włosy.
Anielskie włosy.
Mi się to już chyba trochę tak ze świętami kojarzy.
Mhm.
Ja muszę tutaj poprzecinać, bo ja sobie skleiłam wszystko, więc teraz muszę wszystko porozcinać i dopiero będę mieć włosy.
A, bo ty sobie... Aha. A no właśnie, to ty widzę, ale tutaj...
Widzisz, bo ja tu muszę teraz taką zrobić, o.
Mhm. Mhm.
I już. Albo wiesz, jak możesz sobie zrobić? Czy już wszystko?
Więc mój będzie miał... Spróbujemy tak, zobaczymy, co się da zrobić. I co teraz?
Pokaż, ja przymierzymy go najpierw. To tak, o tak.
Mój będzie miał po prostu taką... O!
Tak, zaraz tutaj pokażemy. I tam to będzie... O, a możesz mieć nawet taką dziewczynkę w sumie.
Mogę mieć właśnie.
To przyklej sobie tylko z tej strony, od tej strony.
Mhm. I tutaj odcinam to.
Tak, a tam sobie odetniesz i będziesz miała też takiego aniołka.
Ty masz chłopczyka, ja mam dziewczynkę i...
Na przykład. Ja też jeszcze można zrobić jej właśnie aureolkę. To ja tutaj wytnę z jakiegoś, tu jest jakiś ołówek, żółtego, cieniutki paseczek i dla ciebie też wytnę. O, jeden i zaraz drugi. I zrobimy aureolkę. Dobrze, zaraz tutaj.
To ja kleję.
Dobra, to pokaż, jak tam ci idzie. Dobra. I zaginamy.
Zobaczymy, gdzie się trzyma. Jak nie, to zawsze można dokleić.
Tak. Popatrzmy, pokażmy. Nie no, fajny jest. Twój też może być chłopczyk nawet.
Mój jest oryginalny.
Fajne ma takie włosy, no.
O!
Super. No to teraz trzymaj paseczek i możemy sobie go tak trochę palcami zaokrąglić i możemy tak przykleić tutaj z tyłu naszej głowy.
Ja użyłam nożyczek.
Tak. I tak jakby przykleić właśnie, żeby to było coś takiego, taką aureolkę, czyli końcóweczki smarujemy i przyklejamy z tyłu tej głowy.
Mhm.
Możemy położyć tutaj, wrócić tak. I tu przyklejamy. I
Zobaczymy, jak wyjdzie moja.
mamy aureolkę. A jeszcze wiem, wiesz, o czym zapomniałam?
O czym?
O stopach. Bo jeszcze ten aniołek ma stopy, bo jak tak właśnie, które wystają z sukienki.
O! Ale mój ma dużą.
Twój to ma ogromną aureolę. To ja też zrobię tak, żeby ja tutaj narysuję.
Może to jakiś archanioł jest.
O, takie stopy narysuję, ale one jak wytnę, to będą, to nie będę tak wycinała, tylko tak wytnę zaokrąglę, bo to będą cztery.
I będą cztery?
No, tu mam dwie, tu mam tak. Ja tutaj możesz dorysować sobie też stopy, jak chcesz. Znaczy paluszki.
No może mój ma buty.
Może mieć. I wystarczy tylko przykleić. Chodź tutaj. Tak.
Malwinko, moje prace plastyczne są zawsze oryginalne.
Tada! Jedna stopa. I uwaga, uwaga, i już będzie druga. I już. Dobra. I wkładamy tam oczywiście światełko. I będzie mogło się palić światełko i świecić. O! To jest właśnie gotowe.
Prawda?
Jak tam? Włóż tam zapal.
O, może już się wygasa.
Tu już chyba się wygasa.
to może ten Drugi. O, ten jest.
O.
Zobacz. I będzie.
Wyjmę sznureczek. Pink. Powiem wam, że trudno jest wsadzić, żeby się nie przewróciło.
A no właśnie, to nożyczkami tam, albo jakimś tym możesz długopisem.
Chyba muszę wyjąć.
Jest?
I próbuję jeszcze raz.
O, jest.
Jest.
Super. Pokaż twój. Podnieś. Trzyma się. Super. Zobaczcie, to są nasze lampiony. Ja jestem bardzo ciekawa waszych lampionów, więc możecie przesyłać zdjęcia. I co? I na koniec pomodlimy się?
Pewnie.
Dobrze. To w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pod Twoją obronę
uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kochane dzieciaki, pozdrawiamy Was bardzo serdecznie. Czekamy na Wasze zdjęcia. Lajkujcie ten odcinek, przesyłajcie go dalej.
Ja się nie mogę doczekać, jak będę oglądać.
I wytrwałości w roratach, żeby też chodzić, prawda? I trzeba wcześniej wstawać.
Tak.
No właśnie. To pa, pa!
Malwa!
Co?
A skrzydła?
Anioł bez skrzydeł? O nie! No właśnie, nie ma skrzydeł.
No właśnie, brakowało mi, że czegoś mi nie wycięłaś, no.
A no właśnie. Dobrze, Sylwia, a to już koniec, to nie. To cofamy, cofamy, cofamy. Jesteśmy tutaj, robimy skrzydełka, każdemu się może zdarzyć coś zapomnieć.
To ja poczekam, aż ciocia Malwa wytnie skrzydełka.
Ja pokażę, jak się robi skrzydełka. Więc tak, składamy na pół. Dobrze, że się jeszcze okazało, że może już dzieci nie zdążyły pójść na przykład. No właśnie. I tak, jak rysujemy skrzydełka? Składamy na pół. Ja zrobię oczywiście wersję podwójną jeszcze dla cioci Sylwii. Tak. Dobrze, to będzie dobrze. I rysujemy sobie skrzydełka. Takie skrzydełka. I tu coś takiego. Musi być też tak, że jak mamy złożony papier, żeby nam się podwójnie zrobiło.
Czyli taki grzybyczek.
Taki grzebek właśnie. I ja tutaj już...
O, dobrze, że udało nam się to zauważyć.
No właśnie. A ja powiem Ci, że jakoś tak już się ucieszyłam, że już wszystko gotowe. A tutaj właśnie.
No, ja wiem, no bo adwent to taki czas radości jest i ty już pewnie ucieszyłaś się, że już jest lampion i już jest tak...
No właśnie. I już, bo już bym chciała tam to światełko.
I już na roraty, a tu...
I już właśnie to światełko już włożyłam, już się tak ucieszyłam, ale właśnie aniołek chyba by się cieszył, żeby miał skrzydełka.
Bo to jest chyba fajne mieć skrzydła, prawda?
Pewnie tak.
Pewnie tak, więc właśnie to jest fajne. Więc dobrze, że tutaj ciociu Sylwio zauważyłaś. Pewnie dzieci też pukały do telewizora. Nie, ciociu Malwo, jeszcze skrzydełka, skrzydełka. A ja, no niestety, nie słyszałam. Ale właśnie tak, dobra, uwaga. Moje skrzydła, twoje skrzydła, proszę bardzo.
Super, ale fajne.
Rozkładamy.
I co?
I ja tutaj tak tylko wystarczy je przykleić.
I tak tylko, o, ding.
Tak, tak.
To ja już kleję swoje.
Tam możesz kleić, ja tu poobcinam te nasze, o.
Kleję swoje, kleję, kleję.
O, żeby też nie było tych takich czarnych. Dobra, i zaraz przykleję. No i teraz, no właśnie, aniołek bez skrzydełek, to jest dopiero. Ale lepiej późno niż wcale sobie przypomnieć.
Mhm. O.
Przykleiłaś?
I mój już jest.
Mój też tutaj już ma skrzydła. Teraz już jest. Teraz już jestem wesołym aniołkiem ze skrzydełkami.
Teraz już jest.
I teraz już możemy machać. Pa, pa!
Pa, pa!